Okej, witam Was w Macademian Way 2, czyli w nowym cyklu, w którym dzielę się takimi moimi jakimiś życiowymi małymi poradami, wskazówkami, takimi, które może Wam pomogą być szczęśliwszym w codziennych sprawach, rzeczach i w ogóle. I taką, od której zaczniemy, jest ultimate wskazówka, która się zawsze sprawdza, czyli tak miało być. Jak Wam przydarzy się jakiś fuck up albo coś w ogóle strasznego, co po prostu <laughs> patrzycie na siebie i sobie mówicie God, why? Why me? Albo co jeszcze? Bring it on. Ja tak robię. To przestańcie się biczować, no. To się musiało zdarzyć. Może z każdego fuck upu wynika coś dobrego, a zazwyczaj wynika i po każdej burzy przychodzi tęcza i słońce, czasem słońce, czasem deszcz, te sprawy. No, więc nie płakać, po prostu uczyć się i nie dawać się okolicznościom, które czasami nie są sprzyjające. Coś dobrego z tego będzie, obiecuję Wam. Numer, w ogóle nie mogę się przyzwyczaić do tego, że to nie jest pytanie numer 2, tylko rada numer 2. Okej, dobra. 3, 2, 1. Rada numer 2, czyli usuń toksyczne osoby ze swojego otoczenia. Jak macie takich wampirów emocjonalnych, którzy po prostu jęczą, że wszystko jest do dupy, że jest beznadziejnie, że generalnie to nic się nie uda, nic nie ma sensu, w ogóle jest brzydka pogoda, nic mi się nie chce, komputer mi się zepsuł, a do tego pan w taksówce na mnie nakrzyczał, wiecie, no takie męczybuły cholera, nie? To odpuśćcie sobie kontakty z takimi ludźmi, nie idźcie na kawę, na którą wcale nie macie ochoty, nie spotykajcie się na wieczór filmowy, na który też nie macie ochoty. Po prostu idźcie sobie na spacer, spędźcie czas z ludźmi, którzy was inspirują, pomagają wam czuć się fantastycznie. No i co? Bądźcie fantastyczni i czujcie się dobrze. Buziaki. To nie jest pytanie, to jest odpowiedź. Ja tutaj mówię swoje cenne rady, a nie. Dobra. Numer 3, czyli stawiaj sobie, nie pamiętam, sorry, <laughs> sorry, stawiaj sobie bańki. Raz, dwa, trzy, okej, dobra. Okej, zen, tak, dobra. Raz, dwa, trzy. Okej, czyli trzecia rada, która też się zawsze sprawdza, z którą wiele osób ma problem, czyli stawiajcie sobie ambitne cele, ale dzielcie ich realizację na małe etapy. W ten sposób nie zniechęcicie się do tego, co wydaje się w ogóle poza waszymi możliwościami, a tak naprawdę nie jest, ale uda wam się odhaczać i oznaczać swój mały postęp na, nie wiem, na jakiejś karteczce w kalendarzu. Wiecie, jak więźniowie skreślają dni do <laughs> dni odsiadki krzyżykami, to zróbcie coś w ten sposób, tylko trochę bardziej pozytywnego. Czyli po prostu tak, na przykład chcecie być, nie wiem, najbardziej znaną wokalistką Tak wygląda w prawdziwym życiu. <laughs> Okej, czyli gestykulację trochę ograniczę, a powiem wam, o co mi chodzi. Macie jakiś super mega cel i on jest, nie wiem, wydaje się trudny do osiągnięcia. Czyli chcecie być najbardziej poczytnym pisarzem na świecie albo bardzo znaną aktorką filmową. No i ustalacie sobie, najpierw idę na kurs, potem skończę szkołę taką i taką, potem poznam tego i tego i nauczę się od niego czegoś jeszcze. I tak dalej, i tak dalej. W ten sposób cele, które wydają się w ogóle z kosmosu nie do osiągnięcia, wcale takie nie są i realizujecie je po kolei. Dzięki temu macie poczucie, że robicie coś ważnego i że zbliżacie się do swojego tego największego celu, golu, gola, whatever. W każdym razie do tej gwiazdki z nieba. Tego Wam życzę. 4, czyli potraktuj swoje porażki jako motywację do poprawy. Jak Wam się zdarzają sytuacje, których podręcznik nie przewidział, nawet ten for dummies, to uczcie się. Uczcie się, jak reagować bardzo szybko, w bardzo dziwnych sytuacjach, z bardzo dziwnymi ludźmi czasami, a w ten sposób będziecie coraz lepsi, coraz bardziej elastyczni, coraz bardziej otwarci i zobaczycie, że tak naprawdę to, co się wydawało w ogóle końcem świata i totalnie, totalnie jakąś masakrą nie do przejścia, okazało się możliwością. Piąte pytanie. To nie jest ten vlog Tamara! Raz, dwa, trzy. Tak, już mniej tanecznie, bardziej do rzeczy. Okej. No i na koniec finiszujemy piękną piątką, czyli doceniaj swoje sukcesy, ale nie spoczywaj na laurach. Pamiętajcie, że jeśli udało Wam się osiągnąć coś cudownego, z tego powodu jecie kolację z Billem Gatesem, albo on je Wam z ręki, albo macie nakręcić swój pierwszy filmik na YouTubie, już się to udało i wyszedł rewelacyjnie, cieszcie się sukcesami, świętujcie je, ale pamiętajcie o tym, co macie jeszcze do zrobienia, bo dzięki temu nie staniecie się takimi osobami, które po jednym sukcesie nagle znikają i są takimi zmarnowanymi talentami, a z drugiej strony nie ma nic gorszego niż ludzie, którzy zatracają się w takiej nieustannej pogoni, wiecie, jak ten króliczek, co goni marchewkę? Tak, króliczek gonił marchewkę. No, więc trzeba znaleźć w życiu równowagę pomiędzy jednym a drugim, świętować sukcesy, ale nie zapominać o tym, co jest jeszcze do zrobienia. Tako rzecze Macademian Girl. Dziękuję Wam za kolejny cudowny filmik. Jeżeli podobają Wam się vlogi, to kciuk w górę i pamiętajcie o subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco. Mnóstwo kolorowej energii w nadchodzącym tygodniu albo kończącym się tygodniu, zależy od tego, kiedy opublikujemy vloga i buziaki, do zobaczenia! Wszystkiego najlepszego, tak jakbym miała urodziny, nie wiem czemu to mówię. <laughs> Wszystkiego najlepszego, śpiewaliśmy sobie. Nie, to mam jakiś ten, mam jakąś zacinkę, ale już bym chciała skończyć.